Harvey Weinstein uznany winnym i innych przestępstw seksualnych. Harvey Weinstein został uznany w Los Angeles winnym gwałtu i innych przestępstw seksualnych. Już wcześniej skazano go za podobne wykroczenia w Nowym Jorku, gdzie od 2 lat odbywa wyrok 23 lat więzienia. Jakie dokładnie przestępstwa mu udowodniono? W poniedziałek 19 grudnia ława przysięgłych w Los Angeles uznała byłego producenta filmowego Harveya Weinsteina winnym gwałtu i innych przestępstw seksualnych. Grozi mu kara do 24 lat więzienia. 70-letni potężny niegdyś magnat filmowy, skazany za podobne wykroczenia w Nowym Jorku, odbywa już od 2 lat wyrok 23 lat więzienia. W obu procesach nie przyznał się do winy. W Los Angeles ława przysięgłych zdecydowała, że Weinstein jest winny gwałtu, wymuszonego seksu oralnego oraz innego przestępstwa seksualnego, o które obwinia go kobieta nazwana Jane Doe 1. Przeczytaj też, Polka oskarża słynnego producenta o ohydne czyny. Miała wtedy zaledwie 16 lat. Jednocześnie ława przysięgłych nie była w stanie osiągnąć porozumienia w sprawie decyzji dotyczącej kilku zarzutów, w tym ze strony dokumentalistki Jennifer Siebel Newsom, żony kalifornijskiego gubernatora Gavina Newsoma, a także byłej włoskiej modelki i aktorki oskarżającej ówczesnego producenta o gwałt. Przeczytaj też, Kinga Rusin wspomina plotki o romansie Rosati z Weinsteinem. Rosati udaje ofiarę i dąży do konfrontacji. Zastępca prokuratora okręgowego Marlene Martinez w końcowym przemówieniu podkreśliła, że najwyższa pora zakończyć rządy terroru Weinsteina. Nadszedł czas, aby władca został postawiony przed sądem, argumentowała. W opinii obrońców Weinsteina zeznania dwóch z kobiet o spotkaniach z Weinsteinem były kompletnymi kłamstwami. W przypadku pozostałych dwóch, przekonywali, były absolutnie konsensualne interakcje, czyli za zgodą obu stron. Ich zdaniem kobiety dopiero później miały zmienić zdanie. Wściekłość nie oznacza faktu, a łzy nie czynią prawdy, twierdził adwokat Weinsteina Alan Jackson. Przeczytaj też, szokujące słowa Harveya Weinsteina, trzeba zabić Jennifer Aniston. Nowojorskiego wyroku na Weinsteina nie uchyliła apelacja, ale sprawa trafi jeszcze w przyszłym roku do Stanowego Sądu Najwyższego. Wyrok, który zapadnie w następstwie decyzji kalifornijskiej ławy przysięgłych, prawdopodobnie zostanie zaskarżony. Źródło: PAP.